W Katowicach powstanie nowy park. Inwestycja może zostać zrealizowana dzięki przyjętemu w tym miesiącu przez Radę Miasta miejscowemu planu zagospodarowania przestrzennego.
Tutaj uzyskujemy pełen konsensus międzyklubowy, bez względu na opcje polityczne, bez względu na poglądy, bez względu na inne różnice, które nas dzielą. To jednak przy tego typu projektach czujemy się jedną rodziną i chcemy, aby ta nasza miejska przestrzeń, ta zielona przestrzeń w szczególności wyglądała jak najlepiej.
Park będzie miał powierzchnię 7 hektarów i zostanie usytuowany przy ulicach Leopolda, Leronda i Wiertniczej.
Projekt parku na pograniczu trzech dzielnic, na pograniczu Bogucic, Zawodzia i Dąbrówki Małej. Projekt, który myślę w swoim założeniu ma pełnić te funkcje rekreacyjne, ale ma właśnie jednoczyć mieszkańców tego obszaru. Projekt, który został poprzedzony konsultacjami społecznymi, w którym wzięło udział prawie 1500 mieszkańców z tego rejonu miasta, którzy wskazali te oczekiwania, potrzeby, które z ich punktu widzenia są najbardziej istotne.
Projektant firma lsprojekt zobowiązała się do wykonania szczegółowej dokumentacji projektowej do lipca tego roku.
Na tym terenie nie będziemy działać bardzo ekspansywnie. Zależy nam na zachowaniu tego, co jest oraz upiększeniu, czyli poza stworzeniem tej rekreacji będziemy dbać o zieleń, czyli będziemy dosadzać drzewa, krzewy, byliny, rośliny wodne, tak żeby ten teren był jak najbardziej atrakcyjny. Na terenie parku powstanie zupełnie od podstaw aleja lipowa, składająca się z kilkudziesięciu drzew. To będzie naprawdę wzdłuż całego parku taka główna aleja. Będą dosadzane drzewa z wartością ekologiczną dla ptaków, czyli rośliny, które owocują, żeby dawały pożywienie, ale żeby również były dekoracyjne. Nasadzamy dużo bylin i roślin cebulowych, które są miododajne, więc na pewno będzie to z dużym plusem dla obecnych w mieście zapylaczy. W kwestii rekreacyjnej stawiamy na kilka funkcji, czyli przede wszystkim taka rekreacja czynna, czyli place zabaw dla dzieci, młodzieży, również dostępne dla osób starszych. Będzie strefa rekreacji w postaci siłowni plenerowej, ale nie taka klasyczna z urządzeniami dostępnymi dla jednego użytkownika, tylko bardziej strefa workoutu. Będziemy mieli również taki roślinny labirynt, też dostępny dla osób niepełnosprawnych. Będzie się znajdowała również duża strefa rekreacji takiej biernej w postaci przestrzeni do grillowania, wypoczynku, gdzie będzie można sobie po prostu przyjść z własnym grillem bądź wykorzystać infrastrukturę, która jest już dostępna na miejscu. Będzie również na tym terenie przy zbiornikach specjalny podest, gdzie będzie można sobie po prostu podziwiać tą kwestię wodną, czyli roślinność wodną, ptaki. Takim też ciekawym rozwiązaniem jest wieża widokowa, Która również będzie dostępna dla osób niepełnosprawnych do obserwowania ptactwa wodnego z góry. Ona będzie zlokalizowana w miejscu najbardziej atrakcyjnym między drzewami i będzie takie miejsce zaciszne, żeby po prostu sobie przyjść, obejrzeć, co się dzieje po prostu nad zbiornikiem wodnym.
Koszt całej inwestycji to około 7 milionów złotych.